Cześć JAVIPS, dzięki za nadesłane odpowiedzi. Mam nadzieję, że pytanie nie było zbyt skomplikowane, ale też niezbyt trywialne. Prawidłowa odpowiedź brzmi: podstawową różnicą pomiędzy operatorami fail fast i fail safe jest to, czy można modyfikować kolekcję podczas dostępu do niej. Operatory fail safe pozwalają na to, natomiast operatory fail fast nie. Przykładem operatorów fail fast są standardowe kolekcje i iteratory w Javie, czyli ArrayList, HashSet czy też HashMap. Natomiast przykładem y, kolekcji, która pozwala na modyfikację podczas dostępu, czyli ma iterator fail safe, jest concurrent HashMap. Dzięki za nadesłane odpowiedzi. Dla osoby, która odpowiedziała prawidłowo i najszybciej, y, jest licencja JetBrains. Do zobaczenia.